Cześć, tu Madzia, witajcie w Don't Starve Together. Ze mną są cztery babeczki, czyli Andec, no, czyli ja, e, Wojtusialke
Jestem.
Jestem.
i Guga.
Jestem!
Jak zawsze.
Gdzie jest moje zwierzątko, bo mi zwierzątko uciekło.
Dokładnie.
O, jest tutaj, ja to mogę pogłasiać?
Ała, ała, ała!
E, ja tu głowę niosę, chce ktoś? A jak ja to mogę puścić teraz? Bo mnie tu żaba zaraz u- użre.
Ej, żaba mi pidojnęła.
Ej, jak ja mogę puścić tą głowę?
Oddawaj! Ej, no!
Wojtek, weź mi tą głowę zdejmij z pleców.
Kradną!
Boże, jak się rozpełzliście wszyscy.
Cudownie. Te pie pierwsze wejścia, Aga taka, słuchajcie, nieśmiała była gdzieś.
No, nie byłam nieśmiała, no.
A teraz proszę, jak się rozbestwiła.
No nie, jeśli nie aż tak bardzo.
Ej, tu ryby w wodzie pływają, o.
I wiecie co?
Ojej.
O, ziazie znalazłam jak coś.
Jak to ziazie?
Łoziazie.
E, Boże, glumera.
Znaczy ta, no glomer, tylko on chyba
O, glumer to dobrze.
O.
wylezie, jak będzie pełnia, nie?
Tak.
Tak.
Tak, tak, ale już jak coś, to wiem, gdzie jest. O, jest kotecek, chodź, chodź, chodź sianka, dostaniesz, będziesz mnie kochał, masz. O, zżygał się, to chyba mnie kocha.
Kto tu koło mnie chodzi?
<laughs> Zżygam się
To muszę...
Maciek.
To ja, to ja.
chyba tylko.
Dzień dobry.
Ja tu
Ja jestem ta blondi z
A.
pukam.
cycem wielkim, no.
Ale chodźcie, chodźcie, bo ja tu ognisko łowię.
No to ja jedzonka w razie czego mam dwie marchewki, sześć jagód, grzyba, no to prawie gulasz wyjdzie, jak świnie ubije.
<laughs> A właśnie, my musimy kawałek lasu podpalić, żeby mieć ten.
Prawie góra.
Ja mogę, ja mogę.
A, no, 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 no.
O, piroman
Mogę?
Ale to, to Maciek, to znajdź ewentualnie jakiś taki większy kawałeczek.
<laughs> się odezwał. Drugi zakład, kto pierwszy umrze. I nie mówię, że Maciek.
Maciek.
No, słucham.
<laughs>
Ja!
Ale wy jesteście bicze, no.
<laughs> Chcesz?
Aga tam się...
Oddam, oddam ci.
Ela! Mamy Elę! Idź Ela do obozu, chodź, chodź
Jaka
Co to jest Ela?
Ela.
Ela?
No zaraz przeprowadzę Elę.
O.
Ela, e, e, e.
Nie, to ta. Ela, ela,
Ela, Ela, Ela, ty,
Ela.
tara, la, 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 la.
tyry, ty, tyry.
Gdzie jesteś? A tu?
A, już więc będziesz robił takie piękne, no.
Mary, mary.
O, już.
Aha.
Jeszcze na, na jeden się rzucili, nie?
<laughs> Ej, to nieźle.
Jesteś na jednej już dzień, no pięknie, pięknie.
Ej, a co się robi z tym drzewem? Aha, puka.
Sadzi.
<laughs> Ej, no drze- jak można pukać drzewo?
Co ty, kornik? Jak drzewo nie
Aga, bo to podchodzi pod dendrofilię.
E, bo, bo, ty ma, bo to jest to marmurowe drewno, to
No.
Co to za zdechlak?
kilofem.
Chodzenia.
Kto mi do Chestera wrzucił, przepraszam bardzo, kupę?
A.
Ja?
E, ja też coś tam wsadzałam, ale do fioletowego.
Aha. A fletnie pana? Wzięła i włożyła, no i tyle.
Nawet nie poczułeś.
No właśnie.
<laughs>
I to mnie zaskakuje teraz.
O, daleko stąd dom.
Ja w sercu
Ale dojdę.
Na sercu mam go.
mam go.
Ojej.
Dobra, idę, w ręku grzyba niosę.
Nie znam tego. Czerwony zad?
To koło elefant, on zawsze ma czerwony.
Znaczy nie no, Ela ma czerwony zad.
Gdzie ty, mój Eli, zagląda z breźniku jeden?
Sama koło mnie biega i się stroszy.
Słuchajcie, ja powiem tak.
Trusted Friends.
A czemu ty nie masz po polsku, Magda?
A to ja nie wiem. A, nie, zaraz.
Żebyś mi tłumaczył.
Koś ty się urwała.
A to ja nie wiem, o czym ty mówisz, nie, nie widzę tego.
No nie z kluczborka. I, idź, idź tam się pobaw.
Magda ma swój świat.
Hmm.
Moja Ela.
No.
Zaraz jeszcze Manfreda znajdę jutro rano. Ja ci powiem, słuchaj, że jak ja wczoraj do ciebie przyszłam, to przez pół godziny tyle informacji zebrałam, co przez cały miesiąc nie miałam.
E, to, czekajcie. To jest tak. Dziewczyny, dziewczyny,
No.
Tak.
mam dla was, mam dla was specjalną skrzynkę.
No wszystkie jesteśmy tu.
Magda znowu zwiała.
No idę po Mańka.
To to jest Maniek. <laughs>
Maniek, Ela, Konstanty.
Kto to jest Maniek?
Nie! Czekaj.
Nie, jak będzie Ela i Maniek, to później musi być Brzoskwinka.
Masz.
No nie oglądaliście Epoki Lodowcowej czy jak?
A, no tak.
Na miłość boską.
No, brzoskwinka, pamiętam brzoskwinkę.
Nie oglądałem.
No to nadrobimy.
Wolę w takim razie.
Jezu, same mielone dzisiaj na obiad.
Dobrze, dobre są.
Ale będą gazy.
No.
<laughs> Ktoś zbiera patyczki, ja zbieram pozostałe.
Ej, no!
Co za fej! Wiecie co?
Madzia, napij, daj ja świnkę.
O Jezu, bo o Boczusiu sobie tak pomyślałam.
Pełnia jest! Po glumera trzeba iść.
O, Glomer.
Wzięłam!
Wzięłaś już?
Wracam do domu.
Uhu.
A!
Zrobić.
Dobrze.
Ej, a właśnie, czy to prawda, że szczury jeżdżą nas na tych bawołach? To...
<laughs>
E, e, słuchajcie, ogólnie Aga jest głodna, no.
Dupa! Tak, ja, ja, ja majaczę.
Tak, i myśl... O, latarnia!
To więc to dużo może wyjaśniać.
Przecież trzy latarnie są. Coś tam były
O,
Ale widziałem, widziałem w
potrzebne.
ja już widzę, jak ja dzisiaj tam pójdę.
komentarzach, widziałem w komentarzach, że ja kitram na czarną godzinę.
No.
I tak, to jest prawda.
<laughs>
Tak, przyznaję się bez bicia.
Ej, można do buty jakieś ten?
Gdzie ty słyszałeś handy?
Wydawało mi się, że słyszałem.
Jedwabiście.
Czekaj.
Może w brzuchu mi burczało.
Nie, czekajcie.
No, nie wiem.
Dzień dobry.
Pier.
Dobre.
No.
A może pójdziemy?
Magda oczywiście z Glumerem biegnie.
A nie da się ten? Nie da się iść do, do tych, tych tam...
Mój ziazia. Maciek, nie, ty, ty chyba jesteś chory.
Co się dzieje?
Spidajać.
Co wy zrobiliście?
Uciekajcie stamtąd!
E, nie, czekajcie, nie, nie toperze spa... Ej, ciemność, ciemność!
Uciekajcie!
Ej, a czemu padają te nietoperki? Prze... O ja, o!
A! Help me! O Jezu, jara się wszystko!
Help, help me, help!
No i, i po co ja goliła?
Jezu, patrzcie, co się dzieje!
Czemu one się... Wojtek, to się pali!
Bo kto to zrobił?
Kto to robił? No ten jeden się zajarał i się pojarało całe futro.
A nie można tego podnieść?
Można, ale się zajarasz. Ale dupa.
Całe futro się pojarało.
Nie da się, nie da się, po...
No i poszło,
no nie da się.
Co wy tam robicie?
no.
Były.
Sobie trawkę muszę jeszcze pozbierać.
<laughs> Tu samą trawkę.
Aga, zostaw to!
I macają tu samą trawkę, nie wierzę.
Maciek, chcesz szukać koelefanta, bo jest ten, ten.
Tutaj jest śladek.
No u mnie też jest śladek o tu.
O, to ten sam środek.
A to, to nasz wspólny śladek, o.
<laughs> Tutaj też jest.
Bo było mi potrzebne.
Czemu nie mogę tej lodówki drugiej otworzyć?
Bo jest zajęta pewnie.
Bo ja, ja... <laughs> No bo ja...
Ja tu stoję, już się najadłam, możesz iść.
Ale ja chcę drugą.
No to ja przy drugiej stałam.
A teraz ktoś inny stoi przy drugiej. Co to za kolejka do lodówki?
Nie, ja ten, ja nie dotykam.
Bo ja chcę tutaj mięso włożyć, które jest u mnie w tym.
<laughs>
Kwiatki, Aga, no.
E, ale na tą lepszą parasolkę.
O fuck!
Skóra ze świni chyba.
Świetnie.
No, robimy... Ej, drzewiec!
Co?
Zaraz, nie bijcie go.
Staszek!
Sieć, powiedziałem.
Mogę go zamrozić?
No, już. Nie, już siedzi.
Nie, siedzi.
Zostaw to.
Nie ruszać tego drzewa tu dużego.
Tutaj z nami jest nasza wesoła ekipa. O, zasrana troszkę.
O.
<laughs>
Dostałem.
Zbieram.
Zasrana troszkę, dzięki.
A nie o tobie mówię, tylko o słoniach.
Obesrali się.
Właśnie kupy zbieram.
Aha, dobrze. Very well.
Ej, co to?
Tobie tam nie zaglądałam, to nie wiem.
Co?
Co ty?
No, już, durniu, nie tam, tam do
Boże, one nie stoją.
Stoją.
swojej dziury. Do, do gdzie ty lecisz, durniu?
U mnie nie stoją.
O tam, tam dziura, dziura, tam, tam.
Ej, my już nie mamy tych zielonych grzybków?
A co, zjadłeś wszystkie?
Hehehe, mam cię.
No właśnie.
Przecież ja chyba dziesięć przyniosłem. Tak było.
Nie zmyślam.
Hehehe.
Przytulmy Glomera, no.
Tulimy.
O, jaki on jest teraz
Tak, zaraz ucieknie.
Pali się, pali się.
szczęśliwy. Ale go oblężyli.
Albo wpadnie do gara i się ugotuje. Ko.
Ej!
Zapidoiłam motyla.
Będziemy wy... wysiadywać?
Właśnie się zastanawiam.
Aga.
Aga, ja rozumiem, że ty po rozwodzie, no, ale ty się wyrażaj.
Za, zapidoiłam to jest ładnie, Madziu.
Ale nie, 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 bo on się tu... Chociaż to...
<laughs>
<laughs> Mówię ci, że to ładnie. Ja
A, nie zdążyłem.
Mnie, nie, ja, ja, ja chcę tylko powiedzieć, że mnie ostatnio z, w, wmurowało, jak oglądałem Magdy Walking Dead.
umiem trochę gorzej.
Znaczy, oglądałem.
Przepraszam, cytowałam, cytowałam.
Funny moment.
Ja chcę powiedzieć tylko, że dostałem mnóstwo wiadomości na Instagramie. Maciek, czy ty to widziałeś? Ja mówię, o co kurde chodzi? Wchodzę, ja mówię, a no tak.
Magda, widziałaś to? Jak to?
Słyszałam już o tym wczoraj.
Słyszałaś to?
Tak.
Tak po prostu. Nie będę tego cytować, nie? Ale co? Fajnie było.
No dobrze, ale to wiesz, to mało niestety.
Mało, mało.
Ha. Przepraszam.
Jestem bibliotekarką, mało mi książek.
<laughs>
Nie, biedne.
Weź im tam trawki
Trudno.
Ej, czemu on mnie goni?
nawsadzaj, może będzie ciepło.
Czemu on mnie goni?
A one nie mają czasem tyłka
A czemu on mnie goni?
A nie,
czerwonego?
Nie.
Ciężko określić, bo są różowe.
nie ma wścieku.
<laughs> Całe.
A czyli jednak.
Nie, nie wiem.
Ale nie.
Że w sensie...
To może zimna, nie wiem.
Ej, mnie też pijdojną.
O, pingwinki! Dzień dobry. To nie.
Eee, co to jest?
Czekaj, ja chcę
No gdzie ty jesteś?
Z boku obozu.
zobaczyć. Sam jesteś z boku, czekaj.
Chodźcie, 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 dół, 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 dół.
Co ci się świeci?
<laughs> Jak wszyscy polecieli.
Ej, no robicie ze mnie
Ryby w stawie świecą.
Co ty zobaczy?
debila, no przecież to było tutaj. Były takie świecące, dziwne coś wychodziło z wody.
A, to ja chyba wiem, co to. To chyba na zimę wychodzi.
No właśnie takie dziwne i ja się...
I to można bić, takie dziwne, no. I to uciekło pewnie, bo to chyba w wodzie
Ale gdzie to poszło?
Świecące dziwne coś.
żyje.
Nie wiem, nie widziałam nic świecącego dziwnego coś.
Ale tu lodu. I, ale to wyszło na ziemię i poszło.
No.
I się świeciło, w środku miało taką jakby, jako, taką perełkę świecącą.
No i poszło, popełzło. Oko jakby.
O.
No to chyba wiem, o czym mówisz.
No to jednak nie zwariowałem.
<laughs>
<laughs>
<laughs> No jednak nie.
No jednak nie.
Co, jest jeszcze druga opcja, że może Aga też nie zjada psów rano.
Aha!
A to też.
<laughs> Wychodzę.
Agi, to ty to nie mieszaj, halo.
No Elka i Maryśka na górę, sio. Już.
Ej, czajcie, jak mi zimno się zrobiło nagle?
Nie strasz mi do obozu.
I bym, kurde, zamarzła.
A pójdziesz ty, że stąd? Sio. Idź koleżanki pomogę.
Przecież w sumie teraz dojdę chyba do was jeszcze. Dobra, idę do domu.
Ja to słuchajcie, gorączka, mam czterdzieści pięć stopni. Już czterdzieści siedem.
<coughs> dwanaście, trzynaście, czternaście.
Albo nie, muszę powstać.
A ty coś wypadło.
Bo chodzi o to, że się rozmyśliłam. <laughs> Chodzi o to, że jestem głodna i mi to za bardzo zjedzie.
Ale słuchajcie,
Pamiętajcie, żeby Google nie zapraszać do namiotu, bo się rozmyśli.
ale słuchajcie, to już jest, to już jest któryś dzień, to już jest drugi chyba dzień zimy, a jeszcze śnieg nie padał.
<laughs> No, w sumie racja.
No normalnie.
No to dobrze, to jak w Polsce.
No właśnie miałam mówić, że to edycja polska.
Tak.
O, przyniosłem siedem mięsek, dwanaście jajków, o.
No dobrze.
Aga, jak ty się trzęsiesz, przytulić
Idealnie.
Wypuścić babę na zakup.
cię. Chodź, ci pomogę trochę. No podsuń się. A, a.
Jak ja cię rozwiesz, rozgrzeję, rozwinę cię.
No i no będę musiała... No, no, tylko żeś poszedł w inną mańkę.
Aga, tutaj dużo lodów po prawej, jakbyś chciała.
<laughs> To, lodzik?
Jagody mam, no.